Przepyszne.
I co tam czujesz? Czujesz cytryny trochę?
Tak. I mandarynkę twardą troszkę.
A no tam nie ma mandarynki, tam jest dynia.
A no to dynię troszkę czuję.
Tak? To co, polecasz wszystkim?
Mhm. Mhm.
Polecasz. No.
Wszystkim dzieciom.
Wszystkim dzieciom polecasz. No to świetnie. Dobra.
Pozdrawiam serdecznie.
Witam serdecznie. Mamy teraz sezon na dynię, mamy na marchewkę, mamy na jabłka, więc warto sobie przygotować na zimę właśnie taki sok kubuś, jak to się przyjęło teraz mówić. A przepis jest dość stary, dość dobrze znany. Ja Wam go dzisiaj zaprezentuję, przypomnę, jak to wszystko wygląda. Słuchajcie, ja tutaj mam dynię, marchewkę i jabłko. Zaraz będę to sobie gotował, ale najważniejsze jest to, ile wody. Wody na początku użyjemy 2 litry. Dlaczego? Bo jak macie końcówkę od blendera, bo to będzie trzeba blendować, żeby po prostu, żebyście mogli do dna zanurzyć po prostu tą końcówkę blendera. Później będziemy to rozrzedzali. Tak, to tak na początku. I co? No teraz idziemy na kuchenkę i zaczniemy to sobie wszystko gotować, ale po kolei, nie wszystko od razu. Na początek weźmiemy jabłka i marchewkę, więc zapraszam. Więc posłuchajcie, tutaj mam taki garnek, to jest taki większy garnek, musicie użyć sobie takiego większego. Mój ma tutaj 12 litrów, aż taki duży nie musi być, ale warto, żeby ten garnek był większy, bo później jak będziemy to rozrzedzali, to dolewali wody, więc może się okazać, że ten garnek jest zbyt mały. Dobra, co potrzebujemy na początek? Na początek potrzebujemy wrzucić sobie tam tą marchewkę. Od razu też wrzucamy jabłka i włączamy gaz, czy tam płytę indukcyjną, co tam kto ma. I zalewamy to około 2 litrami wody. Woda już jest gorąca, przygotowana. No chodzi o to z tą wodą, żeby była gorąca, z tego względu, że no szybciej to zrobimy, bo szybciej to wszystko się zagotuje. Tak, wystarczy to troszeczkę tak wiecie, rozłożyć, żeby było na równo. Wody nie jest tam pełno, tak jak mówiłem, z tego względu, że to później fajnie szło wszystko zblendować. Na tym etapie jeszcze nie wkładamy dyni.
Teraz to przykrywam, żeby nam to nie odparowało. Niech to się gotuje. Tak, żeby to wszystko zmiękło, ta marchewka, żeby była taka, no już prawie, że miękka. Tak, wiecie, al dente, żeby marchewka była al dente, tak się umówmy. No i widzimy się za chwilę, aż to się ugotuje. Naprawdę, wierzcie mi, sok wychodzi przepyszny, a roboty przy tym naprawdę nie ma dużo, no bo tylko to się później tylko gotuje. Wiadomo, że dynia musi być, nawet Hokkaido musi być obrana ze skórki, jabłka obrane ze skórki, no i marchewka również, trzeba ją obrać, no i to wszystko pokrojone, tak jak widzieliście, także to naprawdę jest chwila roboty, a soku wychodzi dużo. Słuchajcie, tutaj już mam te butelki przyszykowane, ale tak naprawdę to są butelki, ja ich tutaj mam 6 sztuk, to są butelki, które już po prostu wypiliśmy, bo <laughs> robimy to na bieżąco cały czas, bo teraz jest ten sezon, także, a mamy wszystko z ogrodu, także cały czas idzie produkcja, po prostu dzieciaki to wypijają, my to wypijamy, no i robimy nowe, no bo co, jak są kurcze produkty, no to po co kupywać cokolwiek w sklepie, zresztą my i tak na wodzie jedziemy cały czas, a nie na jakichś słodkich orężadach czy coś takiego, ale taki kubuś, fajna sprawa, jest trochę słodki, bo też wejdzie tutaj jakiś tam cukier, ale nie ma go tutaj aż za dużo tego cukru, jest po prostu tutaj ta minimalna ilość, bo marchewka nam daje słodyczy również, także no zobaczycie. No to za chwilę się widzimy, więcej nie gadam. Słuchajcie, nie wiem, czy wam mówiłem, potrzebujemy jeszcze sok z 3 cytryn, cytryny spaszcie sobie. Ja je sparzam i przyciskam przez wyciskarkę wolnoobrotową, jest tego soku dużo i mało roboty. Ale można normalnie wycisnąć, nie ma problemu, ale potrzebujemy sok z 3. Posłuchajcie, gotuje się to dosłownie, nie wiem, z 15 minut. Marchewka już jest al dente. Wrzucam jeszcze tutaj teraz dynię. Wymieszam, no i nadal gotuję. Tak, żeby już wszystko było miękkie. Dynia i marchewka i te jabłka już są bardzo miękkie, także jeszcze tylko dynia i marchewka dojdzie i... No i zobaczycie co dalej. Ja idę przygotować teraz ten sok z cytryny, o którym wspominałem. Zaraz będzie potrzebny. Posłuchajcie, fajnie to się wszystko już ugotowało, wszystko już jest miękkie, marchewka miękka, wszystko jest elegancko. Teraz musimy to zblendować sobie. I właśnie o to mi chodziło, żeby nie było za dużo tej wody, żeby po prostu nie utopił nam się cały blender, tak? No bo faktycznie ta robocza końcówka to jest tylko to. Także to sobie elegancko możemy teraz zblendować. Ok. Jak już macie to zblendowane, słuchajcie, To musicie tutaj dodać cukier. Ja tutaj daję 3/4 szklanki. Szklanka 250 ml i sok z 3 cytryn. Teraz to będę musiał rozpuścić, więc włączę sobie jeszcze na chwilę gaz. I niech to się zacznie rozpuszczać. Ale od razu zobaczcie, to jest takie gęste. Widzicie? Takie gęste to nie może być. Dolewamy wody. Ja mam wodę od razu przygotowaną. Dodam jeszcze jakieś 1,5 litra, bo tam coś odparowało na pewno, chociaż było pod przykrywką. O, i teraz już jest to, już jest spoko. Jeżeli chcecie jeszcze bardziej rzadkie to zrobić, oczywiście możecie więcej wody dolać. Nie ma problemu, ale musicie sobie to próbować na smak, no bo wiadomo, im więcej wody dolejecie, tym ten smak będzie się tam troszeczkę zmieniał, będzie to mniej słodkie lub mniej kwaśne, także musicie sobie to po prostu spróbować. Ja wiem, że w tych proporcjach jest to naprawdę spoko, ale jeszcze raz to muszę całe, mówię, podgrzać i zaraz pokażę Wam, jak to się pasteryzuje bardzo fajnie i szybko. No i posłuchajcie, tutaj mam gorący sok zagotowany. Ja go tylko jeszcze raz zamieszam. Jest dokładnie zblendowany. Pamiętajcie, żeby to chwilę blendować. Musi być naprawdę dobrze zblendowany. Gęstość już mi odpowiada. Jeśli chodzi o kwaśność i słodycz, jest super zbalansowana, także polecam właśnie w ten sposób. Te składniki, tak jak Wam podałem i Wam podam pod filmem, w tych ilościach dodawajcie. I co teraz robię? Gorące nalewam do butelek. Prawie że do samej góry. Tak centymetr od góry się zatrzymamy z tym nalewaniem tego soku. Ok. W ten sposób. I od razu zakręcam. Dokręcamy i zostawiamy. One same się zaciągną. Ja mam takie z klikiem, no nie klika, ale <laughs> wierzcie mi, że są z klikiem. Będą świetnie zaciągnięte, świetnie zapasteryzowane. Naprawdę soki właśnie pasteryzujcie w ten sposób. Nie musicie tego drugi raz gotować w jakichś kociołkach, czy w piekarnikach, czy gdziekolwiek. To będzie już elegancko stało nam całą zimę, gdzieś w piwnicy, w spiżarni, nie ma problemu, chociaż nie wiem, zróbcie tego więcej, bo myśmy zrobili tam parę sztuk, no to wszystko zostało prawie że wypite. Teraz dorabiam, no i będę tego już teraz robił trochę więcej. Można pasteryzować w ten sposób ten sok w samych słoikach. Jeżeli nie macie butelek, bo te butelki tanie nie są, W stosunku do słoików. Można sobie to normalnie pasteryzować w słoiku i się nic nie stanie. Więc ten przepis bardzo gorąco polecam, bo jest naprawdę przepyszny. I jak widzieliście, na tą ilość, ja Wam powiem, ile tego tutaj jest w garnku. Tutaj jest 5 litrów i to jest butelka 0,7. To wyszło prawie 6 litrów tego napoju. To ja tutaj dodałem 3/4 szklanki cukru. Także tego cukru też nie ma tutaj aż tak dużo. No naprawdę fajna sprawa, fajnie się tym można napić. No i wiecie, co macie, nie macie jakiegoś tam syfu ze sklepu, tylko konkretny produkt własnego wyrobu. I jeszcze jak macie ze swoich warzyw, to już w ogóle jest to, kurczę, po prostu epickie. Ja Was serdecznie pozdrawiam, do zobaczenia. No ja tutaj porozlewam to jeszcze do butelek i no już na dzisiaj kończę to nagrywanie. Coś jeszcze jutro. No zobaczcie te moje poprzednie przepisy, bo myślę, że naprawdę warto. Ja Was serdecznie jeszcze raz pozdrawiam i do zobaczenia.